Witajcie. Surowe piękno północy hipnotyzuje. I wydaje się, że żyjące tu zwierzęta nie obawiają się ujemnych temperatur, ale mróz jest bezlitosny. Jeśli nie mieszkacie na północy, to z pewnością nie potraficie sobie wyobrazić temperatury minus pięćdziesiąt cztery stopnie. W taki mróz zwierzęta przymarzają do lodu. W Jakucji pracownicy Centralnego Szpitala Okręgowego zauważyli psa, który znalazł się właśnie w takiej sytuacji. Okazało się, że zwierzę było przykute do lodu wszystkimi łapami. Biedaka trzeba było ratować z lodowej pułapki za pomocą łomu i haka przeciwpożarowego. Po wszystkim psa ogrzano i nakarmiono. Następnego dnia trafiło do kliniki weterynaryjnej. Okazało się, że pies był całkiem zdrowy, miał tylko lekkie odmrożenie łap. Po krótkim leczeniu zwierzę przygarnęła znajoma ratowników, pracownica szpitalnej stołówki. Jak to dobrze, że w pobliżu znaleźli się ludzie, którym los zwierząt nie jest obojętny. A ta kotka straciła jedno ze swoich dziewięciu żyć. Na szczęście uchowała swoje łapy. W obwodzie czelabińskim w Rosji pewna para uratowała przymarzniętego do lodu kota. Zwierzę widocznie siedziało w kałuży, a gdy nadeszły silne mrozy, lód skuł mu łapy niczym łańcuchem. Chociaż norweski kot leśny jest odporny na zimno i nie boi się wody, tym razem pogoda spłatała mu niezłego figla. Na szczęście biedaka uwolniono z zamarzniętej kałuży za pomocą ciepłej wody, owinięto kocem i zabrano do domu. Wiele zwierząt próbuje przydostać się na przeciwległy brzeg rzeki po pierwszym lodzie. Niestety bywa on zdradliwy i nie każdemu udaje się przeżyć taką podróż. Nogi zwierząt rozjeżdżają się na boki, zwierzę często upada, doznaje wielokrotnych obrażeń i nie może się samodzielnie poruszać. Dobrze, jeśli w takiej chwili w pobliżu są ci, którzy przyjdą im z pomocą. Ten jeleń został uratowany z błotnistej brei, w którą wpadł, gdy lód się pod nim załamał. Biedak był zanurzony w wodzie po klatkę piersiową. Nie miał szans na ratunek. O dziwo pomoc nadeszła z najmniej spodziewanej strony. Od myśliwych, którzy odważnie wyciągnęli jelenia z lodowej pułapki. Na tym filmiku szwedzcy strażacy ratują łosia, który utknął na środku lodowatej rzeki. Zwierzę wpadło pod lód i nie mogło samo wyjść na brzeg.
Pomoc nadeszła w samą porę, ponieważ łoś był już całkiem wyczerpany. Czterech ratowników zaciągnęło go na płyciznę, skąd mógł już samodzielnie pójść dalej. I znów Jakucja. Historię jeżącego włosy na głowie zdarzenia opowiada Andrzej Sofronow, specjalista do spraw rolnictwa z zarządu osady Amga. Stało się to rano. Dwie krowy wpadły pod lód w pobliskim jeziorku. Prawdopodobnie wracały z wodopoju do obory. O tej porze roku lód jeszcze się nie wzmocnił, więc czasem się załamuje. Właściciele bydła powinni być ostrożni i pilnować krów idących do wodopoju. Krowy zauważył inny rolnik, Wiaczesław Christoforow. Zrobił im zdjęcia swoim smartfonem i wysłał je na lokalną grupę na WhatsAppie. Dzięki temu ludzie szybko zorientowali się, czyje to krowy i wspólnie zorganizowali ratunek. A oto przypadek z Petersburga. Ratownicy pomogli mewie. Ptak był uwięziony w Newie przez kilka dni. Mewę siedzącą na krze lodu pokruszonego przez lodołamacz zauważyła biegnąca po nabrzeżu kobieta. Początkowo tylko po prostu zauważyła nieruchomego ptaka. Ale następnego dnia, gdy zobaczyła ją w tym samym miejscu, uznała, że ptak przymarzł. Kobieta zwróciła się do organizacji ratowania zwierząt Koszki Spas. Ratownicy podpłynęli do ptaka na poduszkowcu. Jeden z nich musiał rozłupać lód ciężkim narzędziem, a następnie przeczołgać się do brzegu, ponieważ lód tuż na płyciźnie był dość kruchy. Ratownicy zabrali rannego ptaka wraz z kilkukilogramowym odłamkiem lodu, aby zwierzęcia przypadkiem nie uszkodzić. Po odmoczeniu mewy w wannie okazało się, że skrzydła i nogi są nienaruszone, co oznacza, że mewa ma duże szanse na powrót do natury. Cieszyli się ratownicy zwierząt. Ofiarę lodowej pułapki zabrano pod opiekę do Centrum Rehabilitacji i Reintrodukcji Dzikich Zwierząt Sirin. Tutaj widzimy akcję ratunkową Łani, która wpadła pod lód, oraz grupkę zaniepokojonych ludzi, którzy zebrali się, aby pomóc uratować zwierzę. W niektórych miejscach lód nie był wystarczająco gruby i mógł stanowić poważne zagrożenie, więc ratownicy musieli działać bardzo ostrożnie. Mimo to akcja ratunkowa zakończyła się sukcesem. Po dłuższej chwili zwierzę odzyskało siły i mogło bezpiecznie wrócić do swojego siedliska. Na kolejnym nagraniu przechodnie zauważyli łosia, który wpadł pod lód i szybko wezwali pomoc. Ratownicy znaleźli zwierzę brnące w lodowatej wodzie.
Z obawy przed załamaniem cienkiego lodu do zwierzęcia nie dało się podejść. Grupa ratunkowa skorzystała więc z pontonu. Jeden z mężczyzn zbliżył się do stworzenia i przy trzeciej próbie zarzucił mu na szyję linę. Ludzie, którzy zostali na brzegu, zaczęli ściągać łódź wraz z przywiązanym łosiem. Uratowane zwierzę nie spieszyło się z powrotem do lasu, ale jak gdyby nigdy nic zaczęło skubać młode gałązki rosnących nieopodal krzaków. Wydawać by się mogło, że temu młodemu Bambi przydarzyła się śmieszna sytuacja. Jelonek ślizgał się na lodzie, a nogi rozjeżdżały mu się w różnych kierunkach i zwierzę w ogóle nie mogło wstać. W rzeczywistości jednak sprawa stała się całkiem poważna, gdyż zwierzę mogło umrzeć z wychłodzenia. Biedak nie miał już sił nawet czołgać się po lodowatej powierzchni. Na szczęście życzliwi ludzie ruszyli mu na pomoc i zaciągnęli go na brzeg, gdzie uratowany młodziak natychmiast pobiegł do lasu. I tego nieszczęśnika przypadkiem zauważyli trzej przejeżdżający w pobliżu mężczyźni. Coś tańczyło na śliskim lodzie. Szybko okazało się, że to jeleń, który nie miał możliwości wstać i samodzielnie wydostać się z lodowatej pułapki. Mężczyźni ruszyli mu na ratunek i pomogli zwierzęciu dostać się w bezpieczne miejsce. Ten łoś, można by rzec, miał szczęście, ponieważ lód pod nim załamał się w pobliżu brzegu w dość płytkim miejscu. Prawdopodobnie zwierzę przeprawiało się przez rzekę i cienki lód nie utrzymał jego ciężaru. Na szczęście łoś był w stanie samodzielnie wdrapać się na brzeg. W tym przypadku łoś również wpadł do rzeki, tym razem nie było już tak płytko. Dzikie zwierzę spędziło w lodowatej wodzie co najmniej godzinę, ponieważ przy brzegu lód okazał się na tyle gruby, że biedak nie mógł się przez niego przebić. I w tym wypadku pomogli mu ludzie. Na ratunek leśnemu stworzeniu przybyła grupa myśliwych. Z pomocą piły łańcuchowej rozcięli lód, tworząc zwierzęciu drogę prosto do brzegu. Po krótkim odpoczynku i nabraniu sił łosiowi udało się dobrnąć do brzegu i wyjść na ląd. Akcja ratunkowa trwała prawie półtorej godziny. Ekipa ratownicza, upewniwszy się, że zwierzęciu nic się nie stało, również pojechała do domu. I to wszystko na dziś. A wy kiedykolwiek wpadliście pod lód? Piszcie swoje opinie o dzisiejszym odcinku w komentarzach. Łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.